Syrop z babki zwyczajnej i lancetowatej, które mają praktycznie takie same właściwości. Pokażę, jak zrobić trzy rodzaje syropów z tych babek. Syrop na zimno, syrop na gorąco oraz syrop z alkoholem. I porównamy sobie też zachowanie składników aktywnych przy tych trzech metodach robienia syropu. Jak wiemy, babka to roślina od wieków ceniona zarówno w medycynie ludowej, jak i we współczesnej fitoterapii. Jej wyjątkowe właściwości lecznicze wynikają z jej bogatego składu chemicznego. Jest ona powszechnie znana z zewnętrznego stosowania w postaci świeżych liści lub naparów i wykazuje ona wtedy silne działanie gojące i przeciwzapalne. Jej związki aktywne przyspieszają regenerację skóry, łagodzą stany zapalne, zmniejszają obrzęki i hamują rozwój drobnoustrojów chorobotwórczych. Stąd tradycyjne stosowanie babki na rany, ukąszenia owadów, otarcia i stany zapalne skóry. Jednak prawdziwą siłą babki, zwłaszcza w kontekście fitopreparatów doustnych, takich jak syropy, jest jej zdolność do działania osłaniającego i łagodzącego błony śluzowe górnych dróg oddechowych. Poza tym syrop posiada działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwzapalne i wzmacniające odporność. I teraz pierwszy przepis to przepis z cukrem na zimno. I nie ma tutaj niszczenia termicznego niektórych substancji. No i widzimy tutaj porównanie ekstrakcji składników z babki przy tych trzech metodach oraz porównanie, jakie składniki mogą ulec częściowemu zniszczeniu przy obróbce termicznej oraz przy użyciu alkoholu. Chociaż jak widać, na zimno nie są dobrze pobierane do syropu niektóre związki, ale ekstrakt na zimno zachowuje śluzy, witaminę C i enzymy, których właśnie część jest niszczona przy obróbce termicznej, zwłaszcza dłuższej. I jak teraz robimy ten syrop na zimno? Oczywiście myjemy babkę. Możemy robić syrop zarówno z babki zwyczajnej, jak i lancetowatej lub z mieszanki obydwu tych babek. Następnie kroimy i miksujemy. Miksujemy, żeby dobrze przeszły składniki do roztworu. Ale żeby był roztwór, dodajemy troszkę wody. Babka jest sucha i twarda, więc trochę wody potrzeba.
Po zmiksowaniu dodajemy cukier. Możemy mniej lub więcej tego cukru, ale jak chcemy, żeby zachować dłużej trwałość syropu, chodzi tu oczywiście o właściwości konserwujące cukru, to nawet dodajemy tyle cukru, ile jest zmiksowanej papki. Tutaj musimy jeszcze troszkę dosypać po zmieszaniu tego. Odstawiamy to wszystko z tym cukrem, tą papkę na około kilkanaście godzin. Niech to sobie do roztworu wszystko przejdzie. Następnie przecedzamy i mamy syrop. Jak teraz robimy syrop na gorąco? Tak samo myjemy, kroimy, miksujemy. Dolewamy trochę więcej wody i zagotowujemy, a potem odcedzamy, ale nie od razu, niech to sobie chwilę w tym wrzątku postoi. Potem po odcedzeniu wlewamy do słoiczków wrzątek i zakręcamy. Jest jakby zapasteryzowane i może stać naprawdę bardzo długo, tak jak inne przetwory. Teraz jak robimy z alkoholem? Z alkoholem robimy oczywiście na zimno, czyli znowu miksujemy, ale zamiast wody dolewamy rozcieńczonego spirytusu tak około 40-50% lub dodajemy po prostu wódkę, no i potem dodajemy cukier. Mocniejszy spirytus może zniszczyć nam niektóre składniki, więc nigdy nie dolewamy czystego spirytusu. Po odstawieniu tego na około kilkanaście godzin, tak co najmniej, odcedzamy i mamy syrop z alkoholem. Alkohol, jak wiemy, też jest konserwantem i tu też możemy przechowywać dość długo.